Siemanko, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Maćkowski, poprawię się i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Five Nights at Candy's 1. Oficjalna wersja. All Sins. Aha, że animatroniki są jaśniejsze. Spoko, włączę, tylko nie chcę, ale muszę. Jedziemy, piąta noc. Ostatnio był trochę dziwny odcinek, bo zepsuł, znaczy no nie zepsuł mi się mikrofon, tylko po prostu miałem opcję wyłączoną w mikrofonie, ale na początku telefon.
You have 2 new messages.
Hey, how's it going? Oh, sorry, I have a latte here. Anyway, I have one last thing to tell you. Alright, you've probably noticed that there is an extra door in the second party room, which is on camera 9, I think. <clears throat> It's not on the map. That's because it's really nothing special. It's like a storage room. We don't go in there much. Like, I haven't even been in there myself, you know. I just wanted to inform you that you don't need to worry about it, and that it's not a mistake, that it's not on the map or anything like that. Anyway, you've done a great job so far. I'll talk to you next week. Good night.
Aha, czyli tak, w pierwszej rozmowie było coś tam o... Pokój weszli do pokoju? Nie. Nie wiem nawet. A nie. Chyba mam nieważne. Kurde. Chester dzisiaj nie wychodzi, Chester spokojny. Tu jest Candy znowu. Aha, Cindy. Dobra, są zablokowani, no. Git. O, Old Candy. Old Candy. Przyszedł. Czyli tak, Old Candy. Dobra, ruszyli się. Czyli Old Candy, nie? Czyli kto będzie pierwszy? Mamy pierwszą noc, pierwszą AM, pierwsza kreska poszła.
W sumie bez sensu patrzeć tu. A, dobra. Ja wiem, że on jest tutaj. No, bo gra Team. Team. Theme. W nowszej, znaczy no, w wersji remastered tego nie było. Szkoda, naprawdę, bo to było całkiem fajne. Dobra. Druga IM, druga kreska. Dobra. Old Candy sobie poszedł. A ten se nie poszedł jeszcze. Candy. Candy se jeszcze nie poszedł. Dobra. Jedziemy dalej. A dzisiaj, znaczy w tej nocy chyba się Rat rusza, nie? Dobra, następny będzie... Chyba, że się mylę. No nie, ojczym przyszedł. Nieważne. Dobra, Chester. Tu już ten wstaje. Blank. Blank K, K. Blank. Dobra, ten już sobie poszedł. Chester sobie już poszedł. A tu to chyba Cindy bodajże. Nie wiem, ciężko. Zdarza się. Dobra. Blank jeszcze nie ten. Kurde, co oni tacy dzisiaj? A nie, nie ma jeszcze. Ciekawe. O, dobra. Nie wiem, czy już jest, czy nie. Chciałem się upewnić. Nie ma. Tu Candy następny. O kurde, już trzecia. Dobra. Dobra, tu już jest. A tu jeszcze nie ma. Blank szybko. A nie, jeszcze nie ten. Dobrze. Dobra, ten jeszcze jest, dobra. <laughs> Blank czeka na odpowiednią chwilę. Odpowiednią chwilę. Kurde, czeka. Dobra, tu już nikogo nie ma. Tu jest Chester, tu jest Old Candy, czyli... Zobaczmy, tu ktoś jest. Tu nikogo nie ma. A nie, Pingwin idzie. O, już jest! Dobra. Teraz... Jest, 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 jest. Dobra.
Poszedł sobie. Pingwin właś. Czwarta już jest. Dzisiaj w sumie... Ej, czy ja to przejdę bez jumpscare? Dobra, temu zamknę. Czy jeszcze Chester? Tylko do obsłużenia. I będzie gitara, co nie? Dobra. Teraz próbuję oszczędzać energię. Patrząc tylko na kamerę 11, 6 i 4. Głupio się teraz popatrzyłem, wiadomo, że tam Chester jest. Ewentualnie jeszcze na kamerę trzecią. Na trzeciej jest ok. No już. No. Kurde, dawaj tą piątą, ziomek. Dobra, tu nikogo na razie nie ma, jest Cindy tu. Tu zaraz przyjdzie Old Candy, nie? A już nawet jest. O! Musiał przelecieć szybko. Dobra, tu jest Old Candy. Tu już Cindy nie ma. Jest piąta. Git. Git majonez. Bo wiecie co teraz? Dwie kreski. Dobra, idziemy. Ech. Tu nie ma brzdąca. Brzdąc. Tak to można pingwina tutaj nazywać. Brzdąc. Nieważne. Taki żart. O, Candy przyszedł. Nie, nie ma. Ja myślę... O, przyszedł. Kurde, kot mi poszedł do pokoju, ale zaraz kończę noc, nie? Dzisiaj taki króciutki odcinek z Five Nights at Candy's. Możliwe, że szósta noc będzie dłuższa, że będzie jumpscare, co nie? Bo jeszcze ani razu nie nagrałem jumpscare'a. Rozumiecie to? Ani razu. Dobra, Blank już się patrzy, tu już ten. Tu już nikogo nie ma. Dobra, jest git, przetrwaliśmy.
Bo tu już nikogo nie ma. Tu i tu. A nie. Przyszło. Nie, przyszedł. <laughs> Dobra. Szósta. Ciekawe, czy nam się załaduje. <laughs> Czemu jak załaduje nam się nagranie, a nie jedzenie. Tak jak wcześniej. Ładuje nam się nagranie. Zobaczmy. Ścięło. A, nie rusza się, dobra. Tu jest blank, tu jest old candy, co nie? Mistake. Błąd? 1960, nie? A, mój problem, mój błąd, nie? Problem, problem, mój, twój problem. Twój problem, mój. Dobra. Także co, dzisiaj taki króciutki odcinek był. Mary Schmidt. 100, a tu jest w ogóle rat, patrzcie, tu jest rat. 100 dolarów i 50 centów. 100 dolarów i 50 centów. Dobra, wiecie o co chodzi. C, P, C, E, P, P. Jesteś jedną w noc teraz. No tu jest rat, widzicie? Tu. Tu ten cień. Dobra. O! Chester. <laughs> Mamy szóstą noc, ale szóstą noc zrobimy sobie w następnym odcinku, także... Jakby to powiedzieć? A, mamy jedną gwiazdkę w ogóle za przejście piątą noc. Za przejście szóstej nocy dostanę drugą i za 7.20, którego nie przejdę już w tej serii, chyba że ładnie poprosicie, to jeszcze zrobię jakiś taki ósmy odcinek, bo zbliża się koniec serii, nieubłaganie. Planuję jeszcze zrobić siódmy odcinek, w którym zobaczycie, jakby to nazwać, Candy's Challenge, coś takiego, powiedzmy, nazwijmy sobie to, gdzie przechodzę 10, 20, 10, 20, Boże, 7, 15, nie, 7, 10, 7, 10, gdzie przechodzę 7, 10, będziecie widzieli. Wiem, to jest proste. 7, 9 jest proste, 7, 20 już jest w cholerę trudne. Sam przeszłem w grudniu tamtego roku, szkoda, że nie nagrałem, byście teraz widzieli nagranie. Sam przeszłem wtedy, przeszedłem 7:20 było to kurewsko trudne. Nie będę przeklinał. Było bardzo kurewsko trudne. No i co, tyle. No. W następnym odcinku będzie już noc szósta i w siódmym odcinku, czyli w ostatnim, będzie Candy's Challenge, także ja to sobie tak nazwałem. Dobra, to trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Także na razie, cześć, pa pa.